Cisza potrafi być głośniejsza niż krzyk. To właśnie w ciszy umysł potrafi grać najbardziej złowrogie melodie. Smerek, mała bieszczadzka wieś na skraju mapy, tonąca w śniegu i chłodzie, od zawsze była miejscem, gdzie rzeczywistość i szeptane legendy zlewały się w jedno. Tomasz Grzelak, dziennikarz śledczy, nie wierzył w duchy, ale wierzył w ludzi i ich tajemnice, a w Smereku było ich zdecydowanie zbyt wiele. Przyjechał tutaj, by rozwikłać zagadkę zniknięcia trojga turystów, którzy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku po prostu rozpłynęli się we mgle. Śledztwo oficjalnie zamknięto, ciała nigdy nie odnaleziono. Sprawa została zakopana pod warstwą śniegu i zapomnienia. Ale coś w nim mówiło mu, że to nie był zwykły przypadek. Tomasz nie wiedział jeszcze, że zanim nadejdzie poranek, cisza w Smereku pochłonie także i jego. Grzelak przyjechał ostatnim autobusem z Sanoka. Wysiadł na przystanku, gdzie mróz wciskał się pod kurtkę, a cisza zdawała się niemal namacalna. Smerek wyglądał jak opuszczone miejsce, kilka drewnianych chat, nikłe światła lampionów i czarne kontury drzew. Schronisko, w którym miał się zatrzymać, mieściło się na uboczu, w starej chacie, której właściciel, pan Stachura, był jednym z ostatnich ludzi, którzy widzieli zaginionych turystów. To jego Tomasz miał wypytać o wszystko. Zapukał do drzwi, a gdy się otworzyły, poczuł duszną woń palonego drewna i ziół. Gospodarz był stary, z głębokimi zmarszczkami na twarzy i przeszywającym spojrzeniem. Spóźniłeś się, powiedział sucho. Autobus się opóźnił, odpowiedział Tomasz, wchodząc do środka. Pokój, który wynajął, był surowy. Drewniane łóżko, komoda i okno wychodzące na las. Usiadł na materacu i wyciągnął notes. Sprawdził swoje zapiski. Trzy osoby. Marek i Anna Kowalscy oraz ich przyjaciel Robert Czarnecki. Ostatni raz widziano ich w schronisku piętnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Rano ich ślady prowadziły w stronę lasu i nagle znikały. Tomasz poczuł chłód, jakby pokój nagle stał się mniejszy. Przez okno widział śnieg, a w śniegu zamrugał. Nic tam nie było. Jeszcze. Obudził go dźwięk, drapanie. Wstał i podszedł do okna. Na zewnątrz była tylko biel, ale coś w niej się poruszało. Cień, długi, nieregularny, jakby coś stało tuż poza jego polem widzenia. Tomasz poczuł lodowaty dreszcz wzdłuż kręgosłupa. Otworzył okno i wychylił się. Nic.
Jednak kiedy zamknął szybę i odwrócił się, drzwi do pokoju były uchylone. Zamarł. Nie słyszał, by ktoś wchodził. Sięgnął po telefon, ale nie było w nim zasięgu. Wyszedł na korytarz. Dom był cichy, ciemny. Drewniane podłogi skrzypiały pod jego stopami. I wtedy to zobaczył. Na ścianie, tam gdzie wcześniej nic nie było, ktoś wydrapał w drewnie trzy imiona. Marek, Anna, Robert. I pod nimi jedno słowo. Wracają. Następnego dnia Tomasz postanowił zbadać miejsce, gdzie odnaleziono ostatnie ślady turystów. Śnieg skrzypiał pod jego stopami, a cisza była tak głęboka, że słyszał własne myśli. W końcu dotarł na polanę. Przez moment nic nie widział, ale potem dostrzegł coś dziwnego. Ślady. Ślady stóp w śniegu, ale nie jego. Świeże, trzy pary, prowadziły w stronę lasu. Tomasz wstrzymał oddech. Nie, to niemożliwe. Podążył za nimi, a drzewa wydawały się zamykać za nim, jak szczęki bestii. Cisza się zagęszczała i wtedy je usłyszał. Szepty, niegłośne, ale znajome. Marek, Anna, Robert, szepczące jego imię. Wbiegł na polanę i nagle je zobaczył. Troje ludzi stali nieruchomo w śniegu, ubrani w zimowe kurtki sprzed lat. Ich twarze były złe, ale najgorsza była sylwetka za nimi. Czarna, wysoka, nie miała rysów twarzy, tylko pustą przestrzeń tam, gdzie powinny być oczy. I w tym momencie Tomasz zrozumiał. To nie była historia o zaginionych turystach. To była historia o kimś, kto wciąż tu jest. Kimś, kto nigdy nie pozwala odejść. Uciekł. Biegł, dopóki nie zobaczył świateł schroniska. Wpadł do środka, drzwi trzasnęły za nim. Gospodarz spojrzał na niego z kamienną twarzą. Wrócili, prawda? Powiedział cicho. Tomasz nie odpowiedział. Wiedział, że nie musi. Nocą, kiedy próbował zasnąć, wiedział, że już nigdy nie opuści Smereka, bo cisza go pochłonęła i cisza nigdy nie oddaje.